Mieć. Nie chcę już za nikim ciągle biec. Chcę cię mieć tak blisko siebie, czuć jak w niebie. Nie chcę dłużej żyć bez ciebie. W górę! Kochaj mnie całym sercem, bo ja
Nagrody. Za radykalność i odwagę w interpretacji roli, za rozpiętość i dojrzałość użytych środków aktorskich, na, za stworzenie nieoczywistej postaci człowieka prześladowanego, obdarzonego niezwykłą wewnętrzną siłą, za stworzenie roli, która jest sercem filmu. No właśnie, na barkach tego aktora właściwie, no, no nie cały, ale prawie cały ciężar.
E, tak, ale właśnie miałem taką luksusową sytuację, a może to też aktor Eryk miał taką luksusową sytuację, że mm, poprosiłem go, żeby się wszystkiego wyłączył na y, pół roku przed zdjęciami po prostu. I on niczego innego nie robił. I Eryk to zrobił. On się totalnie oddał tej roli. E, więc
Kiedyś jeszcze tak się zdarzyło, że prosił pan aktora o tako, tego rodzaju wyłączność? Ciekawy to jest zabieg reżysera.
w sumie pierwszy, pierwszy
Zadzwoń.
Pardon?
Call.
Directory is empty. To add a name tag, use the command save. Ending session.
sobie, że ćwiczył choreografię, no w ogóle boks, no jakieś sto zajęć równolegle. Um, I e, powiedziałem sobie, zagraj w czymkolwiek jeszcze ze trzy cztery dni zdjęciowe, żebyś spuścił się to powietrze, bo to eksploduje. Komediowym tam parę dni, żeby zdetonować po prostu swoje napięcie.
I've lost and found, it's my
Poprawiać. Trzeci dzień lutego, dzisiaj Oskara Błażeja i Cery na imieniny. Kto ma urodziny? Mhm, dziękuję, to też wszystkiego najlepszego oczywiście. A za momencik Mike Candys, One Night in Ibiza i Olivia Adams, Telepathy.
Reklama.